Justyna Steczkowska postanowiła podzielić się z fanami odrobiną swojego świata, publikując kilka niezwykłych zdjęć na swoim profilu w serwisie Instagram. W zjawiskowym stroju kąpielowym, do którego dodano różne efektowne akcenty, artystka uwydatniła swoją sylwetkę, która prezentuje się wręcz bosko. Największą uwagę przyciągają jej długie i zgrabne nogi, które dodają jej uroku. Justyna zdecydowała się na odcień czerwieni, od stóp do głów, co podkreśla jej niezwykły styl oraz osobowość. W tym wyjątkowym kostiumie kąpielowym, który sama zaprojektowała, nie tylko zachwyciła swoich fanów, ale i wywołała przyspieszone bicie serca u wielu z nich. Wydaje się, że jej przemyślana stylizacja i skuteczne wykorzystanie efektów optycznych sprawiają, że każda publikowana przez nią fotografia staje się małym dziełem sztuki. Sylwetka Justyny od lat robi ogromne wrażenie, a zdjęcia, w których się pojawia, są dowodem na to, że potrafi doskonale podkreślić swoje atuty. Fani nie tylko zachwycają się urodą Justyny, ale również doceniają kreatywność w projektowaniu przez nią strojów. Kiedy przyjrzymy się jej pracy, z pewnością dostrzeżemy szereg ukrytych talentów, które artystka posiada. Dodatkowo, media obiegła informacja o tym, że Justyna w ostatnim wywiadzie zaczęła mówić o swojej relacji z mamą, która miała duży wpływ na jej życie. Kluczem do doskonałej formy Justyny jest dopasowana dieta oraz regularna aktywność fizyczna. W rozmowach podkreśla, że dba o zdrowe odżywianie, tym samym wybierając świeże, naturalne produkty, które dostarczają organizmowi niezbędnych witamin i minerałów. W jej codziennym jadłospisie dominują warzywa, owoce oraz pełnowartościowe źródła białka, takie jak chude mięso, ryby i rośliny strączkowe. Justyna wystrzega się przetworzonej żywności, a także tych, które są bogate w cukry i tłuszcze trans, wybierając zamiast nich produkty organiczne. Jej decyzja o rezygnacji z alkoholu miała znaczący wpływ na jej wygląd oraz samopoczucie, co sama wielokrotnie podkreśla. Podczas wywiadów artystka z pewnością zaznacza, jak ważne dla niej jest zdrowe odżywianie oraz regularne ćwiczenia. Aktywność fizyczna jest nierozerwalnym elementem życia Justyny Steczkowskiej. Dwa razy w tygodniu odwiedza siłownię, skupiając się na ćwiczeniach cardio oraz wzmacniających. Dzięki temu, nawet po intensywnych koncertach, potrafi zachować doskonałą formę oraz zdrowie, co potwierdza jej świetny wygląd. Justyna Steczkowska ma swoje zdanie na temat reżimu obowiązującego w przemyśle muzycznym. Zdarza się, że odnosi się również do kwestii przedłużania koncertów, zaznaczając, że właściciele są bezlitośni w tej sprawie, co nigdy nie sprzyja artystom. Z pasją i zaangażowaniem kontynuuje swoją karierę, zachwycając swoich fanów zarówno muzyką, jak i niezapomnianym stylem.